I co, znalazłeś coś? Cześć, siemanko, z tej strony Cloud sto czterdzieści, witam was. O dziwo, nie w kolejnej modyfikacji, a w minecraftowych informacjach. Otóż to nie jest półka, yy, to jest po prostu drewno, a to są głowy na niej. O co chodzi? Głowy na półce ze zwykłego drewna, W T F. Otóż w najnowszej wersji Snapshota do jeden siedem to jest, to jest chyba siedemnaście trzydzieści sześć a, ale nie pamiętam, albo trzydzieści siedem, nie pamiętam, w opisie będzie. Można zrobić głowy mobów, a także inne. Otóż, aby dostać taką głowę moba, należy do command blocka wpisać tą oto komendę give, gracz, numer głowy trzysta dziewięćdziesiąt siedem oraz tutaj wpisać ilość, a tutaj rodzaj. Oczywiście rodzaj musimy wpisać trójkę. Dlaczego? Bo jeśli wpiszemy sobie na przykład jedynkę, dwójkę, czwórkę lub piątkę, dostaniemy jedną z tych głów i nic nie będziemy mogli z nimi zrobić. Otóż jak wpiszemy na przykład głowę Steve'a, potem weźmiemy SkullOwner, na przykład Villager, otrzymamy głowę Villagera, jak to widać. Otóż takie coś mamy, możemy zrobić z M F H Golemem, M F H Blazem, Cave Spiderem, Chickenem, czyli kurczakiem, ale ten kurczak w ogóle wygląda dziwnie w tej głowie, krową, no niestety Mandzio, jesteś u mnie na półce, Endermanem, Ghastem, Herobrine'em, Lava Slime'em, Mushroom Cow, chyba ktoś z rodziny, Pig Zombie, Sheep, Slime, Spider, Squid oraz Villager. To wszystko jeśli chodzi o moby. Możemy dostać jeszcze inny rodzaj głów, tak zwane głowy przedmiotowe, można powiedzieć, że bloki, i możemy dostać kaktus, skrzynkę, melon, kawałek drewna, oak log, czyli dębowego, pumpkin, czyli y, dynię oraz T N T. Ostatnim typem kategorii, jaką możemy dostać głów, są, a nie, przepraszam, przedostatnią kategorią są głowy bonusowe, czyli strzałka w górę, strzałka w dół, w prawo, strzałka w lewo, strzałka w dół, strzałka exclamation, czyli wykrzyknik i znak zapytania. Ostatnią kategorią jest kategoria głów. Otóż jeśli chcemy dostać głowę, to tutaj wpisujemy nick gracza. Pamiętajcie, wszystkie litery muszą być takie same, i wielkie, i także inne. Przykładowo, teraz to jest mój nick na multi, więc ja wezmę sobie głowę Alone sto czterdzieści i jak widać mam moją głowę. A gdybym wziął zwykłą głowę Stevie'ego, zobaczmy. Gdzie to jest? O, proszę. Mam zwykłą głowę, głowę Stevie'ego i mam głowę Alonego, jak widać. Otóż takie coś, dzięki takiemu czemuś możemy zrobić coś takiego. Zaraz wam pokażę. Mam tu swój skromny domek. Niby nic, normalny domek, widzicie, kwiatki są, skrzynka w skrzynce nic. O, dźwignia, przejście. I co? I okazuje się seryjnym mordercą zbierającym głowy. I mam tu głowy różnych youtuberów. <laughs> Naprawdę. Okej, no i dwie skrzyneczki sobie wziąłem jeszcze. Okej.
Cóż, to wszystko jeśli chodzi o tą oto informację. Chciałem się z wami podzielić, bo wiele osób nie powiedziało o niej. Po prostu. Ja nie będę wam przedstawiał całego snapshota. Pro... O, mam melon na głowie w mordę. <laughs> Nie. O ja, je, o wale, o, zapomniałem wam powiedzieć jeszcze, że te głowy możemy ubierać. Naprawdę, wszystkie głowy możemy ubrać. Przykładowo mogę sobie na, nawet ubrać głowę villagera z tego co tu... O, patrzcie, proszę. Głowa villagera. Możemy je ubierać. Zapomniałem po prostu zrobić inne intro. Będzie takie jak tam było. Czy intro, o. No cóż, ja już się będę z wami żegnał z jakże uroczą moją mordką. Możemy zmienić ją na przykład, nie wiem, sobie zmienię. Nie no, to jest podstawa. No cóż, ja, jeśli oczywiście film wam się spodobał, zapraszam do lajkowania. Ja już się będę z wami żegnał i pozdrawiam.